Michał, mamy rower pod kolor twojej stylówki. To już się stało chyba klasyką.
Siema, cześć, ty faktycznie, zobacz.
No? Nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, ale to jest dosłownie rower dla ciebie dzisiaj. I pod skarpetki.
Tak.
A ten...
Jesteśmy zmeczowani.
Jesteśmy z mecza, jest mecz, jest totalny. A dzisiejszy rower, dzisiejszy bohater to jest kolejny elektryk, Haibike. To jest taki rower, to jest właśnie zjawisko w ogóle. Ten rower nazywa się AllTrail. To jest dokładnie rzecz biorąc AllTrail 4 29, czyli koło duże.
Tak. On jest na każdą ścieżkę.
Na każdą ścieżkę. Ale to jest właśnie taki paradoks, o którym mówiliśmy z Michałem, że w przypadku Haibike'a jest tak, że Haibike robi rowery, w zasadzie tam te wszystkie rowery są dokładnie.
To jest po prostu full suspension, tak to nazwijmy.
Wszystkie rowery to są praktycznie fulle i to, że to jest rower z pełnym zawieszeniem, bynajmniej nie oznacza, że on jest jakimś specjalnie terenowym czy tam sportowym rowerem.
<laughs> Tak. Do czego on jest stworzony, to zależy od was, gdzie będziecie nim jeździć.
Dokładnie.
<laughs>
To znaczy, to zależy od tego, jaką odległość macie do sklepu z bułkami.
Znaczy, one są mega uniwersalne, jak tak popatrzysz. Tutaj nie ma ani w jedną, ani w drugą. To jest najbardziej pośrodku chyba jak się da.
To jest dokładnie, bo to jest rower, który wbrew pozorom, znaczy wbrew pozorom, nie wiem skąd te pozory miałyby się brać, no ale generalnie widzicie rower z pełnym zawieszeniem, szeroką oponą, no to myślicie, kurde, jakaś trailówka, a tak naprawdę to jest po prostu rower o dość wygodnej geometrii, który ma być po prostu rowerem, który dzięki zawieszeniu miękko jeździ w terenie.
Tak, ale nie tylko w terenie, bo niejednokrotnie te rowery, dokładnie te modele dosprajamy w bagażniki, błotniki, podnóżki.
Tak.
Zresztą w Treku już od jakiegoś czasu są te przecież Fuel Xy chyba, zdaje się, w wersji z błotnikiem, bagażnikiem, nie?
Tak, no i w ogóle jest elektryk z bagażnikiem w Treku i po prostu Trek uznał, że full rower z pełnym zawieszeniem to po prostu przy elektryku to co z tego, że jest cięższy, jest bardziej wygodny, więc zróbmy z niego rower do jazdy na co dzień i co tam? Co mi zrobisz?
No i to jest całkiem mądre.
No. Dokładnie. No i taki właśnie jest ten rower.
<laughs>
Rower, który katalogowo kosztuje około 20 tysięcy, czyli nie mało. Teraz u Was chyba około 16.
Tak, 16,5 bodajże na
16,5 tysiąca. No jest to rower zbudowany w oparciu oczywiście o aluminiową ramę Haibike'a, niemieckiego producenta. Rama oczywiście projektowana w Niemczech, gdzieś tu widziałem już taki piękny napis. Jak to Haibike jest w ogóle jednym z paradoksalnie większych niemieckich producentów rowerów. To jest taka ciekawostka, bo
Tak, to Moloch przecież tam i Winora pod tym Haibike'iem jest i oni są dystrybutorem XLC, tych całych akcesoriów wszystkich, więc tak, no.
tak, no i sam Haibike ma 500 modeli. Tak, to jest ich marka w ogóle. Ale też sami mają chyba z 500 rowerów w ofercie i tak, potężne są.
Tak, te katalogi są po prostu przepastne. Opasłe są te katalogi.
Opasłe, opasłe. Tłuste są te katalogi po prostu w sposób niemiłosierny.
Jak wursty.
Jak wursty, jak currywursty, no dokładnie.
Kery.
Jak doner kebab są po prostu takie tłuste są.
Tak jest.
Naprawdę to jest smutne, że jak mówimy o klasycznie niemieckich rzeczach, od razu przechodzimy na kebab. A, dobra. W każdym razie, idąc dalej w tym temacie, ten rower to jest XL-ka w ogóle, więc on jest bardzo duży.
<laughs>
Jeżeli wam się wydaje bardzo duży, to słusznie, bo to jest po prostu duży rower, to jest XL-ka. Ma aluminiową ramę, rama oczywiście ma zabudowaną baterię, dużą baterię w ogóle z tego, co mówiłeś.
Tak, bo to jest 630, więc to jest dosyć spora bateria dająca już no, znaczny zasięg w terenie.
Tak, więc jest tutaj bateria całkiem spora. Ona jest schowana pod taką osłoną plastikową. Ona pod spodem nie ma żadnych dodatkowych mocowań, co prawda, ale jest sobie ta osłonka.
Tak, to jest tylko do zwalniania blokady, to jest
Tak, i można to dotrzeć do baterii. To w ogóle jest zamek do zwalniania, w ogóle jest kluczyk Abusa i cały system jest Abusa, więc taki premium.
taki gadżecik. Tak, to jest fajne w Abusie, że nawet jak pogubicie wszystkie klucze, to na podstawie tej karty dorabiacie sobie.
Tak, muszę dorobić kluczyk.
Kluczyk. Właśnie pokazałeś. <laughs>
O nie, nie, nie. Nikt wie, kto kupi ten rower. To jest za długa droga, żeby to wyśledzić. Ale w każdym razie tutaj, jak pewnie zauważyliście, nie ma otworów montażowych do koszyka na bidon, a to dlatego, że tu jest ten sprytny system, który kiedyś Michał pokazał. To działa jak...
MRS to się nazywa.
Dokładnie. To jest trochę jak bagażnik dachowy w waszym samochodzie, który ma taką uszczelkę, którą się po prostu przycina pod kątem, to, jak te.
Tak.
To nie są w zasadzie, to nie chodzi o sam bagażnik, tylko jak belki, więc tutaj możecie sobie...
Tak, tam jest taka szyna w środku, wkłada się w to takie specjalne adaptery i tam wtedy możecie masę akcesorii do tego dołożyć. Haibike swego czasu to mocno rozwijał, teraz to jakoś trochę przycichło wszystko.
Tak, tak. Czy na upartego musisz nawet dwa koszyki na bidon zrobić?
Tak, możesz dwa koszyki na bidon, oni do tego nawet mają takie zabezpieczenie do tego roweru. Jest takie jakby kolucho z taką linką długą, którą się właśnie wkręca tutaj w to mocowanie.
Mhm. Mhm.
Można właśnie koszyki na bidon, można drugą baterię, co jest moim zdaniem super atrakcyjną propozycją, żeby właśnie podwoić ten zasięg, to można drugą baterię dowalić.
Tak. No. Więc taka tutaj szczelina gumowata to właśnie jest po prostu miejsce, w którym możecie przyczepić dużo różnych dziwnych rzeczy i sobie wybrać, w którym miejscu konkretnie chcecie to mieć. Więc to ciekawy patent. Zawieszenie oczywiście tutaj w tym rowerze, bo już jak mówimy o tych cechach takich sportowych, to jest po prostu zawieszenie bazujące, no to jest mega przestarzała koncepcja zawieszenia, umówmy się, to jest po prostu miękkie, to nie ma żadnej charakterystyki jakiejś wybitnej, progresji, w ogóle geometria tutaj nie jest jakiś współczesny rower trailowo enduro, no nie o to tutaj chodzi, jest po prostu amortyzacja od SR Santora, z przodu jest, największym plusem tego widelca są golenie 34, to jest w ogóle XCR34, czyli XCR z trochę grubszymi goleniami.
Dokładnie. Tak, no i pod sztywną oś, nie?
Tak, jest blokada i no nawet nie ma prężyny. To jest w ogóle widelec ze sprężyną stalową w ogóle, to nie ma sprężyny powietrznej.
Tak, tak. To jest sprężynka, elastomerek i
No jest to prosty model, co by tu mówić. Z tyłu jest oczywiście powietrzny damper, no ma taki, no najważniejsze regulacje, jest kompresja, jest tłumienie powrotu. Widzicie, jest powietrze, więc no już można sobie go pod swoją, można dmuchnąć, można mu dmuchnąć, no można mu spokojnie dmuchnąć.
można dmuchnąć.
Tu jest port do ładowania, taki trochę lepiej wykonany niż w przypadku jakiś czas temu pokazywanego Superiora. Tutaj bez problemu to można zamknąć, nie martwiąc się, że to się otworzy.
Tak, no i jest to też z gumy, więc jest to wszystko dużo lepiej uszczelnione, tym bardziej, że on jest w pionie, tak? U góry.
Jest, jak sama nazwa wskazuje, jest korba. Korba the Crank.
The Crank, po prostu.
Dokładnie.
To jest znany producent korb.
No jakbyście mieli wątpliwości. Każda część powinna się tak nazywać. Było być the wheel, the crank powinno być, prawda? I the fork z przodu i wszystko byłoby proste. Czemu ktoś na to jeszcze nie wpadł, nie?
Sztyca hajbajkowa jest to.
I derailleur z tyłu.
Boże, sztyca, korba hajbajkowa.
No ale jest jak jest, jest sztyca, korba jest high-bike'owa, pedały są w ogóle XLC są tutaj w standardzie, są takie platformy nawet, nie?
Tak, tak, z jakimiś takimi odlewanymi pinami. Nie będzie to jakoś super trzymało nogi, ale na początek zawsze lepsze niż plastikowe albo bez.
Ale są to aluminiowe pedały, to trzeba zaznaczyć. Dokładnie, trzeba to zaznaczyć, są to aluminiowe pedały. Z tyłu jest osłona tutaj widełek wykonana w ogóle z fabrycznych zipów. <laughs> Było śmiesznie, fabryczne zipy tu się znalazły, proszę Państwa. No i z tyłu jest Deore, jest to już Deore z odłączanym sprzęgłem, więc no już taka trochę nowsza generacja Deorki się znalazła i też w ogóle to Deore jest dość kompletne tutaj, bo jak zobaczycie sobie na zaciski, to są to MT410, czyli też jest to de facto Deore, więc w sumie naprawdę tutaj Deore, jest dużo Deore.
11 biegów.
Dokładnie, 11-biegowe. Są piasty, są Shimano, już widzę. Obręcze są też tutaj akurat produkt własny. No i są spore opony Continentala o szerokości 2,4. To jest rower na kołach 29 cali. W ogóle ten rower występuje też w wersji 27,5 jeszcze. No i tutaj taki element, który nam pokazuje, że ten rower no jednak no niekoniecznie celuje w ekstremalną jazdę, to jest brak sztycy regulowanej, dokładnie.
Winda. Winda to jest mega minus, no.
A to w ogóle jest miejsce na wyprowadzenie kabla od windy?
Myślę, że...
Bo tak coś nie bardzo, mówiąc szczerze, chyba że gdzieś od spodu.
Wiesz co, nie, bo to jest ta sama rama, która jest w tych wyższych modelach, które są już z tym, więc tutaj na pewno gdzieś się ten przewód da wcisnąć. Ja myślę, że najprościej by było go wcisnąć tędy i on sobie dołem pewnie gdzieś wyjdzie pod spodem.
No. No tak, ale jakby żeby mnie tutaj ktoś za rękę nie łapał, to nie widzę tutaj jakiegoś specjalnie tutaj przemyślanego otworu, który by tam gdzieś wyprowadzał. Mam to pod spodem, a pod spodem to już tym bardziej, bo to jest silnik, więc w ogóle nie ma opcji, żeby to wchodziło gdzieś do tego. Więc trzeba by sobie radzić z tym, ale no generalnie producent chyba niespecjalnie chciał, żeby tutaj było, więc jest jak jest, jest po prostu sztywna aluminiowa sztyca, jest kokpit, też komponenty XLC własne, no i jest panel sterujący tej jednostki napędowej, panie kolego. Jak to jest, tak, tutaj jest taki, każdy jest inny, bo to jest Yamaha, w ogóle to nie powiedzieliśmy przecież ważnej rzeczy, że to jest silnik w ogóle Yamahy, a nie Boscha, jak to ostatnio często w przypadku naszych rowerów.
Proszę bardzo. Tak, to jest Yamaha, no.
Co ma te plusy, że ona taka wizualnie mniejsza jest ta Yamaha trochę, ale to...
Tak, no zdecydowanie.
Co mamy tutaj na panelu? Mamy ciekawego.
Zdecydowanie. No wybór trybów to jest jakiś tam standard, walk assist oczywiście, jeden wolny guzior
Lampek.
od lampecek. No i co? I dużo więcej tutaj nie nazmieniamy.
I tyle. No nie zazniamy. Największym plusem w ogóle tego systemu dla mnie jest duża bateria. Moim zdaniem. Akurat w przypadku tego konkretnego roweru.
Tak.
No i co jeszcze? Oczywiście, tak jak mówiliśmy, hamulce Shimano MT400. Są przykręcane chwyty, co jest takim miłym detalem, którym też warto zwrócić uwagę. Czy ta główka jest taperowana? Tak wygląda, jakby była taperowana.
Tak, na pewno, bo widelec jest stoper.
No, więc... Tak, no więc jest szansa, że tutaj można by wsadzić lepszy widelec, tylko szczerze powiedziawszy nie wiem po co, bo z całym szacunkiem do tej ramy, no to to nie jest, tak jak mówiliśmy, rama o jakichś parametrach wybitnie sportowych.
Tak, no nie jest to jakiś rower taki rozwojowy, nie? To jest po prostu rower dla kogoś, kto potrzebuje takiego roweru.
Nie, nie.
Nie chce wydawać kupy kasy, godzi się z jakimiś ograniczeniami tego roweru, zwłaszcza w terenie, bo on przy takiej jeździe powiedzmy rekreacyjnej, codziennej, czy takiej wycieczki, po prostu prostej wycieczki, żeby sobie pojeździć po puszczy czy lesie, to te wady jakoś się nie będą mega odznaczać, tak?
Tak. Tak.
Natomiast jeżeli chcecie kupić ten rower, żeby się wyszaleć na trailsach, w bike parkach, nie wiem, ostrzej skądś zjechać, szybciej podjechać, no to niestety to nie jest rower do tego, bo po pierwsze sztyca, po drugie rama, po trzecie zawieszenie, no ograniczeń jest bardzo dużo.
To nie. Tak. No to jest rower, który jest takim po prostu odpowiednikiem, ja bym powiedział, nie wiem jakby to powiedzieć ze świata rowerów nieelektrycznych, to jest taki trochę odpowiednik rekreacyjnego roweru górskiego, tylko w wersji elektrycznej, gdzie można dać pełne zawieszenie, ponieważ rower i tak jest drogi, No bo mówi się, że przy 16 tysiącach no to już trochę byłoby nawet w zasadzie katalogu 20, no byłoby głupio, gdyby tego zawieszenia nie było, a przez wspomaganie elektryczne tak naprawdę to zawieszenie jest żadnym problemem, no.
Tak. Tak, no pamiętasz, ja bym to porównał do analogowego, na przykład tak jak mieliśmy kiedyś jakieś Gianty Stensy, gdzie ta konstrukcja była mocno przestarzała, czy te
Mhm. O. Stance to jest chyba idealny tutaj odpowiednik.
Octane One OMG.
Mhm. Ale to i tak OMG to przy Stance'ie był dużo bardziej taki, wiesz...
Nie wiem, czy pamiętasz. Tak, więc tam też była masa ograniczeń. To po prostu jest dla kogoś, kto albo zaczyna dopiero i chce zobaczyć, czy się tym zarazi, albo po prostu, tak jak mówimy, dla kogoś, kto potrzebuje rower w teren, ale cały czas mówimy o rekreacji w terenie, a nie o ostrzejszej jeździe.
Mhm. Elektryczny rower górski ogólnego zastosowania, tak byśmy go nazwali, więc dla mnie największe...
Tak jest. Czy właśnie do miasta, jak ktoś ma problemy z kręgosłupem, z czymś, że mu się bujało pod dupcią, to jest świetny rower.
Tak. Dokładnie. Dla mnie największe plusy tego roweru to jest to, że jest połączenie w sumie roweru, który wiedzie wszędzie z komfortową geometrią, dużą baterią. Spoko, że jest Deore, chociaż w tej cenie to już jak najbardziej wypada i że hamulce są, no, że nie pokusił się Haibike jakieś MT200. Jakie widzę największe minusy? Brak powietrznej sprężyny w amortyzatorze, bo jednak no, fajnie by to było móc zastosować do swojej wagi, tak jak z tyłu, no ale tutaj jest jak jest, no i zawsze coś się znajdzie, zawsze ten stosunek ceny do tego, co rower oferuje, zawsze ktoś się znajdzie, że coś się nie będzie podobało.
Tak.
Ja oczywiście zawsze zachęcam do tego, żeby podawać w komentarzach w podobnej cenie dostępne aktualnie rowery, które byłyby jakąś fajną alternatywą, żeby ktoś sobie mógł coś znaleźć.
Dokładnie tak.
Czyli
My też z chęcią coś tam poszperamy, bo niejednokrotnie coś tam wygrzebiecie, albo jakąś dobrą okazję, albo rower, którego po prostu nie znaliśmy.
dokładnie, dokładnie. Komentarze żyją swoim życiem i też czasami się przydają do znalezienia ciekawego roweru dla innych.
Bo po to to robimy.
Po to to robimy, po to to przecież robimy. Dziękujemy bardzo za uwagę, do zobaczenia, cześć.
Na razie, hej.